Siemano. I oddajemy questa.
Muszę wyżywić głodną córkę, więc sprzedaż własnych wyrobów to właściwie wszystko, na czym mi zależy.
Oddamy questa
Gdy cesarstwo poddało się aldmerskiemu dominium, okryło hańbą nas wszystkich.
i pobawimy się w zaklinanie. No, zdejmiemy zaklęcie. Z tego zostawimy. O, z tego, z butów. Nie, nie będziemy. Na buty. Odporność na ogień.
Porządne zaklęcie. Ucz się dalej, to dopiero początek długiej drogi.
Klejnot dusz.
I na stalową. Strój, zobaczmy. O, jeden. No bo w zaklinaniu jesteśmy słabi. Poczekajmy, bo jeszcze wszyscy śpią.
Kolejni wędrowcy przybywają lizać buty mego ojca. Dobra robota.
Przybywasz do Smoczej Przystani, by przedyskutować obecne zmagania wojenne.
Chcę z tobą podyskutować.
Ten przeklęty konflikt spowodował, że ostatnio nikt nie ma czasu poświęcać się swym pasjom. Jana, czary i zaklęcia dla wszystkich, którzy potrafią z nich zrobić użytek.
Broń. To sprzedamy. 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 No jeszcze nam na domek brakuje.
Wiesz co?
Nie proszę o sprzeciwienie się
Jeśli masz zadatki, dołącz do Akademii Magów w Zimowej Twierdzy.
O subtelne zwrócenie jego uwagi ku wojnie. Jesteś jego zarządcą, posłucha cię. Nie chcę mieć nic wspólnego z twoimi intrygami, Hrongarze.
Ale już nam niewiele brakuje, żeby kupić domek.
Oddajemy ci cześć. Tylko Twa łaska i miłosierdzie mogą przynieść nam oświecenie. Jesteśmy ledwie robakami pełzającymi w brudzie naszego zepsucia. A ty wzniosłeś się ponad brud śmiertelności i teraz kroczysz wśród gwiazd.
Damy tutaj questa.
Ale niegdyś byłeś człowiekiem.
Skior mówi. Niektórzy ludzie myślą, żem głupi. Otrzymałem już informację, że klient jest zadowolony. Udało ci się przynieść chlubę sobie oraz towarzyszom.
Źle trzymam tarczę. Czy ty to glina?
Jestem wojowniczką, nie kowalem.
Nie możesz mi zwyczajnie powiedzieć, czy to dobry chwyt?
Jeżeli Eorlund ją zrobi, to bardziej prawdopodobne jest, że po prostu źle ją trzymasz.
Skior cię szukał jakiś czas temu. Nie wiem. Powiedział tylko, że musi z tobą porozmawiać, zanim zrobisz cokolwiek innego.
Przyjdź do mnie jutro, poprawię.
Nie lubię go złościć, ale jest pewne zadanie, jeśli zechcesz je przyjąć.
Słyszałam plotki o tobie i Skiorze.
Jeśli chcesz zachować uszy, udasz, że nic nie wiesz.
Czy to niedozwolone?
Od kiedy pamiętam, opiekuję się wojownikami Jorrvaskr.
Gdzie jest ten gość, co chciał z nami?
Ostatni rekrut, tak? Czekaj, mam rację? Może później zajrzę do miodosytni. Zobaczę, co tam przygotowują.
A, przyblokowali go.
Na wietrze można wyczuć zapach.
Ha?
Wciąż nie mogę pojąć, dlaczego Skior cię wpuścił.
Gdzie ten skill?
Gdyby nie Wignar, już bym nie żył.
Nie, tu go nie ma. To zobaczmy. Zaznaczmy próbę honoru.
Nie spodziewałem się, że kiedykolwiek zdołam dostać
Wszędzie wokół nas biegamy.
Obawiasz się, że ktoś z nich zajmie twoje miejsce?
się w szeregi towarzyszy. Wygląda na to.
Niektórzy z nich...
Szukam tego skiora.
Jeżeli Ha?
Nie, tutaj go nie ma.
Czasami śnię o mgłach Sovngardu.
Nie, tu go nie ma. Ewidentnie.
Od kiedy pamiętam, opiekuję się wojownikami Jorrvaskr.
Jest, wreszcie się pokazał.
A, tu jesteś. Tak, zdaje się, że nadszedł twój czas.
Przydałby ci się trening z mniejszą bronią.
W ubiegłym tygodniu odwiedził nas uczony.
Byłbyś bardziej wszechstronny.
Powiedział, że wie, gdzie możemy znaleźć kolejny fragment Wudrada.
Małe ostrze nie ranią, ale życie. Miecz potrzebuje ciężaru.
Wyglądał mi na głupca, ale jeśli ma rację, honor towarzyszy wymaga, byśmy ruszyli na poszukiwania.
Ale 10 małych dzieci.
Wystarczy mi jeden, by przeciąć cię.
To proste zadanie, ale nadszedł odpowiedni moment na twoją próbę.
No, skoro tak to ujmujesz.
Wykaż się honorem, a przyjmiemy cię do grona towarzyszy. Farkas będzie twym bratem tarczownikiem podczas tej wyprawy. On odpowie na wszystkie twoje pytania.
Jaką broń wolisz? Ja preferuję małe szybkie ostrza.
Postaraj się nie przynieść wstydu i nie daj mu zginąć.
Tak, bardzo lubisz to powtarzać. Dobrze wiesz, że lubię młoty i topory.
Może są nieco za wolne? Mógłbym wyprowadzić cios, zanim w ogóle się zamachniesz.
Widzę, słyszę.
Wypróbujmy tego kiedyś.
Mam nadzieję, że jesteś w gotowości. Tak mi powiedziano. Postaraj się za mną nadążyć.
Jeśli będziesz mnie potrzebować, będę u siebie.
O, to.
Pokażę ci, co umiem w zakresie obrony.
O, nie będziemy wydawać. Na razie.
Mhm.
Od kiedy pamiętam, opiekuję się wojownikami Jorrvaskr.
Jeszcze chciałem wziąć jedno zadanie.
I zasługujesz na nasze uwielbienie, bo jesteśmy jednością. Po twym w niebo wstąpieniu ósemka stała się dziewiątką.
Chcesz porozmawiać ze staruszką?
Czy ty wciąż pracujesz wieczorami pod chorągwianą klaczą?
Zrobić dobry uczynek?
Dlaczego nie? To, że jestem z siwowłosych, nie oznacza, że nie mogę na siebie zarabiać.
Masz dość zupy i chleba? Przejadła ci się ryba i drób?
O, tutaj.
Mam tu coś dla każdego. W razie jakichś pytań zawołaj mnie. Masz bladą twarz. To może być ataksja. W domu w Cyrodiil stanowi ona spory problem. Kimś w tym rodzaju. Nie odebrałam formalnej edukacji w szkole przywracania, ale coś równie dobrego. W tych murach mam wszystko, czego potrzebuję do uwarzenia eliksiru na niemal każde schorzenie. Gdyby ktoś mi dawał septima za każdy przypadek z kamienicy czy tępicy uleczony od czasu otwarcia mojego zakładu, to kąpiel brałabym nie w wodzie, a w monetach.
No ładnie. Co można sprzedać?
Mam niezły wybór mikstur i alchemicznych reagentów.
Miksturę mnie teraz. To nie. O. Weźmiemy. Do zrobienia. Dobra, co możemy sprzedać? Z magii na razie wykorzystam.
To też.
Zajrzyj, kiedy będzie ci potrzebne lekarstwo.
A to nie to było quest. Tylko bodajże tu.
Jeśli szukasz pracy. Lubię tę pracę, ale jestem gotowa przejść na emeryturę. Spójrz na to. Ludzie Jarla zostawili tu ten list gończy. Daj znać, jeśli będzie ci potrzebne coś jeszcze.
Szybko sprzedajemy.
Mam tu coś dla każdego. W razie jakichś pytań zawołaj mnie. Wszystko jest na różnorodne towary.
Broń. To zostawimy. To sprzedamy. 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 Ta skóra. Skórę. To nie, to nie. I miksturę. Mikstury. O, to
Wróć kiedyś.
Spójrzmy na zadania. To na razie idziemy próbą honoru. No, zobaczcie. Zobaczmy na mapę. Przenieśmy się. Jestem. Bierzemy. Będę.
Uważaj na siebie, bracie.
Tego nie będziemy. Tego też nie będziemy brać. To nie to. To nie to.
I o, tutaj mamy zejść.